Witam Państwa bardzo serdecznie, Remi Kubicki, Rozmowa Pyrzyckiej Jedynki. Dzisiaj gościmy na plebanii parafii pod wezwaniem świętego Ottona, a rozmawiać będziemy z księdzem proboszczem Zbigniewem Rakiejem. Witam serdecznie, szczęść Boże.
Również ja witam i pozdrawiam wszystkich przy telewizorach i oczywiście witam serdecznie redaktora naszego, ogromnie życzliwego.
Mamy rok dwa tysiące czternasty, dopiero się rozpoczął i jest to niezmiernie ważny chyba dla mieszkańców naszego miasta, ponieważ przypada jubileusz osiemset dziewięćdziesiątej rocznicy chrztu Pyrzyczan.
No tak byłoby chyba mocno nierozsądne, gdybyśmy nie pamiętali o tym wydarzeniu, bo jednak rzeczywiście to jest zdarzenie, które miało bardzo na historii naszego miasta wywarło wielki, wielki jakiś taki, no, zna, pewne znamię. W końcu z jednej strony były to ziemie naówczas już wcześniej odwiedzane przez, należy się spodziewać, świętego Wojciecha i dotknięte chrześcijaństwem, ale na nowo jakby reewangelizowane przez właśnie świętego Ottona. Można nawet powiedzieć więcej, że to swoisty i nawet może trzeba powiedzieć zaszczyt, że akurat nie nasz gród się znalazł na tej drodze jego, jego wyprawy misyjnej, bo w końcu to nie był przypadek. Ja myślę, że, że chrześcijaństwo musiało dobrze już tutaj istnieć, gdzieś jednak w rodzinach się rozwijać swoista religijność, bo to, że on przyszedł tutaj, to, że, że akuratnie na niego tysięczne rzesze czekały mieszkańców, to nie był przypadek. Ja myślę, że to było dobrze zorganizowane i, i jakoś tam przemyślane na swój sposób i to na pewno dla tamtejszego czasu i dla przyszłości miało ogromne znaczenie. I ja się noszę z takim zamiarem, rozmawiam w tej chwili z ludźmi, którzy znają się dobrze na historii i myślę, że gdzieś w tych dniach przygotowujących do tego jubileuszu, w tych pierwszych dniach czerwca, będę chciał nawet taką naukową sesję, ale popularno-naukową zorganizować z jakieś dwa, trzy wykłady, yy, takie, które by właśnie ukazały, yy, co się tu na tych ziemiach i w Pyrzycach działo przed przyjściem Ottona i co się zmieniło po tym, jak on tutaj był, jak ochrzcił tych Pyrzyczan, bo myślę, że to, my to wiemy ogólnie, że było takie zdarzenie, ale nie znamy tych realiów i skutków, jakie to, jakie to zdarzenie miało dla przyszłości. I, i to bym chciał ukazać ludziom, bez wątpienia.
A poza tym to jest okazja chyba w ogóle do tego, żeby zgłębić prawdę o tym, że jednak chrześcijaństwo niesie ze sobą pewną, pewien przekaz, pewną kulturę, w której to są nasze korzenie. Trzeba je znać.
Czyli przygotowujemy się teraz do obchodów, bo już od kilku lat możemy obserwować, że zawsze istnieją uroczystości przy studzience, w kościele zawsze jest odprawiana uroczysta msza odpustowa. Jak w tym roku te wyjątkowe, bo jubileuszowe obchody będą przebiegać?
Bo pełne, pełne takie lata, tak. Co roku staramy się to zaznaczyć, co roku szukamy jakiegoś sposobu na to, żeby, żeby to było w ogóle okazja do jakiegoś świętowania dla nas wszystkich. Tak ostatnim razem, ostatniego roku się jeszcze poszerzyła ta oferta jakby o ten festyn przy kościele, który myślę też znalazł się w tych obchodach, znalazł swoje miejsce i w tym roku też planujemy <clears throat> rozpocząć świętowanie przy tej studzience historycznej, w tym miejscu, gdzie to się odbyło. Myślimy o przejściu z relikwiami, które są u nas w świątyni, w takiej małej procesji. I, i planujemy później te, te, ten główny punkt uroczystości w kościele i pewno później właśnie taki jakiś festyn, który by, by był okazją do wyrażenia wspólnej radości. A cały ten tydzień poprzedzający samą uroczystość chcemy, żeby różne takie wydarzenia jeszcze były, które nas podprowadzą do tej uroczystości. Coś nawet na kształt pewnych misji czy rekolekcji takich poszerzonych, troszkę w taki nowocześniejszy sposób.
Przygotowaniem do obchodów są również remonty, które w różnych miejscach naszego kościoła parafialnego możemy obserwować. Wyremontowana została ściana frontowa, salka parafialna, teraz renowacja organów miała miejsce.
No tak, tak, to wszystko jest ograniczone możliwościami materialnymi, to jest jasne, zresztą tak jak w każdym domu człowiek może tylko tyle zrobić, ile, ile ma na to środków, ale no próbuję, no, no trudno, trudno zapraszać gości i zapraszać na obchody takie, kiedy się ściana wejściowa właściwie sypała, całe kawałki cegły się jakoś odparzały, czy, czy one już w jakiś sposób były zbutwiałe i, i te fugi, i te cegły. Udało nam się to, co w świetle wieży zrobić na razie na te, ten najgorszy odcinek, ale też najbardziej widoczny i, i potrzebny, gdzie ludzie wchodzą. I to dzięki Bogu w większości się udało zrobić. Tam jeszcze będą pewne poprawki poczynione, też jeszcze nie jest jakby do końca skończona praca, dlatego że zima już wygoniła jakby w cudzysłowie tę ekipę, dlatego że już przy pewnych temperaturach nie można tych rzeczy robić, bo to jest już skutek, oni jeszcze na wiosnę wrócą to na tą ścianę, żeby pewne poprawki poczynić, także to nie jest jeszcze praca odebrana, to jest jeszcze nieskończona praca.
Natomiast, no właśnie, tak <laughs> są różne, robi się rzeczy jakby najkonieczniejsze, które wydają się konieczne. Organy już od, zdaje się, bardzo, bardzo wielu lat grały, bo grały i, i wszystko grało jak grało, dzięki Bogu. I nic się nie stało. To pewno też może i dzięki trosce pana Tomasza organisty, ale już od pewnego czasu sygnalizował, że to już może być ostatni oddech tych organ i szczególnie ten, ten osprzęt organ, silnik, wiatrownice, tam takie różne urządzenia, które powodują i tam te różne mieszki, nie mieszki, mówi, że już wiele piszczałek nie gra. No i zdecydowaliśmy się na taki szybki, ale taki dość gruntowny remont, wymianę tego całego zaplecza organ i przy wsparciu i takim bardzo chętnym odezwie ze strony parafian to w ubiegłym tygodniu zostało wykonane i, i to tak się nawet, mówię, fajno udało zrobić i szybko. No a trzecia rzecz, która od dawna mnie tutaj od przyjścia tutaj tak jakoś bardzo doskwiera, to to, że mamy tyle terenu wokół kościoła, właściwie nie mamy się nigdzie gdzie schować, chyba że pod drzewami tylko, bo te salki, które zostały po przeszłości, no już były w stanie tak agonalnym, że tam już nie szło być w środku, bo to właściwie taki już zaduch, stęchlizna była, bo to wszystko spróchniałe było i zwilgotniałe. I dlatego, ponieważ są poważne trudności, żeby się przebić przez konserwację zabytków w sensie budowy czegoś nowego, choć nie rezygnuję z tego pomysłu, ale to trwa, to musi trwać bardzo długo, żeby pokonać całą procedurę dla uzyskania jakiegoś kawałka ziemi, który będzie mógł być zabudowany, bo tu przy naszej katedrze nigdzie prawie nic nie wolno dotknąć, no bo to wszystko jest albo cmentarz, albo zabytek, albo Bóg wie co jeszcze. I z takiej trochę decyzji niemocy pewnej przyspieszenia tych procesów, bo nie da się tego przyspieszyć, a potrzebne jest na dziś coś, gdzie się można schować. I jak widzę dzieci, młodzież stojących pod kościołem, żaden zespół, żadna schola się nie ma gdzie schować ani przed deszczem, ani przed zimnem, ani przed słońcem, to zdecydowałem, że najprostszą rzeczą będzie mimo wszystko parę groszy zainwestować w salkę, żeby, żeby ją y, przywrócić do życia. I po wielu latach nie tykania niczego zrobiliśmy gruntowny remont tych salek, także w tej chwili wszystko, co jest w środku, jest w zasadzie całkowicie nowe i będą dwie takie prawie pięćdziesięciometrowe sale dla dzieci i dla młodzieży właściwie przeznaczone, żeby różne młodzieżowe, różne dziecięce grupy, ale i starsi, jeśli będą potrzebowali, żeby wszystkie grupo, grupy istniejące przy parafii miały gdzie się schować. Zostały toalety zrobione, zaplecze takie troszkę jakby ma, mała gastronomia miała jakiś, jakiś, jakaś wkroczyć, która by gdzieś tam potrzeba jakieś dwie kanapki zrobić, czy, czy jakiś, jakiś, jakiś wydać posiłek taki przywieziony z zewnątrz, no żeby było takie zaplecze, więc to jest w tej chwili na ukończeniu i myślę, że gdzieś najdalej od Wielkanocy, jak się to wszystko powykańcza, to bym chciał, żeby to zaczęło już w pełni funkcjonować i żeby nawet można było, no nawet w niedzielę powiedzmy po mszy świętej, czy między jedną a drugą mszą świętą, jak się spotkają jacyś sąsiedzi czy przyjaciele z dawna, to mogą sobie pójść tam do tej sali na jakąś kawę, na herbatę, ewentualnie skorzystać z toalety, żeby to wszystko było, no bo w końcu gdzie my żyjemy już w końcu czas na to, żeby było to wszystko normalnie. Dawniej, wiele lat temu bywałem na zachodzie i sobie myślałem, Boże, kiedy to przyjdzie taki czas, żeby u nas w kościołach czy przy kościele było coś takiego możliwe, bo to ciągle się wydawało jakby prawie niemożliwe. A dzisiaj może te salki będą starczały, a może Pan Bóg da za kilka lat dorobimy się jeszcze bardziej nowocześniejszego obiektu, który by spełniał naprawdę na przyszłość dla nowych pokoleń jako miejsce, spełniał takie warunki, potrzeby, żeby przy parafii była taka, było takie zaplecze socjalne dla prowadzenia różnych spotkań i spotykania się po prostu.
A jakie prace remontowe, renowacyjne, czy może unowocześniające czekają jeszcze nasz kościół w najbliższym czasie?
No na pewno trzeba będzie jakby dokończyć ten remont tej ściany od ulicy pierwszego Maja, bo to jest takie i zrobione jest środek, ta część najważniejsza, są dwa boki do dokończenia, to na pewno. Marzeniem moim, ale to tylko w sferze marzeń na razie, jeżeli by były jakieś środki czy możliwości pozyskania z zewnątrz środków, bo to sami z siebie nie jesteśmy w stanie tego wykonać, to marzy mi się, żeby ten kościół, który jest tutaj pewną perełką na, na tym terenie, może żeby tak on odzyskał na przykład te wieże dwie, co miał z przodu i z tyłu, bo ten nietypowy kościół miał wieżę właśnie i zachodnią, i wschodnią, mniejszą taką od strony Kilińskiego. No to byłaby to wręcz bajka, jakby się to spełniło kiedyś. Ja z-, będę powoli przygotował plany e, takie, jak ona wyglądała i jakby ją można było odtworzyć. Może się ktoś znajdzie, jakiś taki życzliwy, czy jakieś, jakieś środki, czy jakieś fundacje, które mają nieraz na takie rzeczy pieniądze. To się w czasie będzie musiało potrwać, ale czemu nie podjąć takiej próby? To byłoby marzenie. Druga rzecz, która też się marzy w jakiejś perspektywie niedługiej, to żeby do naszego kościoła sprowadzić takie prawdziwe organy. Bo my tak naprawdę to, co u nas jest i nazywa się organami, to to jest tylko, to jest taki, powiedzmy sobie, ubogi przyrząd do grania.
Jedenastogłosowy instrument w sumie.
Taki o pozbierany gdzieś tu z okolicznych wiosek. <clears throat> Natomiast tam by mogły stanąć tak przynajmniej czterdziestogłosowe organy.
Chór jest przygotowany w pełni, duży z tyłu kościoła. No i wiem na pewno, już to dzisiaj widzę i oczyma wyobraźni słyszę, jakby na takich organach pan Tomasz zasiadł, gdzie, gdzie, gdzie jest, co z nich wydobyć, to byłoby to, to byłaby to bajka po prostu, to, to kościół by zupełnie, ta wieża i organy to by była prawdziwa katedra.
Dziękuję serdecznie za rozmowę w takim razie i oczekujemy na dalsze przygotowania do obchodów rocznicy chrztu Pyrzyczan. Gościem Pyrzyckiej Jedynki był ksiądz proboszcz Zbigniew Rakiej.
Serdecznie dziękuję za spotkanie również.